Koszaliński Ekonom włącza się po raz kolejny do Nocy Muzeów. Tak jak pani dyrektor powiedziała, hasłem, które nas łączy, jest osiemdziesiąt lat polskiego miasta i również właśnie ten motyw będzie nam towarzyszył, także zapraszamy standardowo od godziny osiemnastej dziesięć po rozpoczęciu, jak Państwo tutaj w muzeum już oficjalnie zaczniecie nasze wydarzenie, zapraszamy do nas, między innymi oczywiście do nas, i tam to, co przyciąga chyba najbardziej, czyli zwiedzanie nieznanych w powszechnym odbiorze zakątków szkoły. Jeżeli chcecie Państwo zobaczyć, gdzie na przykład mieszkali rodzice słynnego pioniera lotnictwa Hansa Grade, to jest to okazja właśnie, żeby przyjść do nas. W rolę przewodników wcielą się uczniowie klas o profilu turystycznym, więc też z młodzieżą razem będziecie Państwo zwiedzali nasz budynek, jeden z najstarszych notabene obiektów oświatowych w Koszalinie. Na boisku szkolnym, czyli po jakby tej drugiej stronie od ulicy Andersa, będzie czekał piknik, który organizujemy razem z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Koszalinie, Radą Osiedla Śródmieście i pasjonatami historii, bo tam ekspozycja żywa w postaci stanowiska rekonstrukcyjnego związanego z tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym rokiem i tutaj przy współpracy ze Stowarzyszeniem Gryf i Stowarzyszeniem Rega taką ekspozycję przygotowaliśmy. Oczywiście poczęstunek, strefa produktu tradycyjnego. Nasi uczniowie z klas gastronomicznych między innymi właśnie poprzez warsztaty, które wcześniej prowadzone były razem z Kowrem, przygotują dla Państwa poczęstunek podpłomykowy, ale nie tylko. Będzie pokaz live cooking, gdzie będziemy próbowali sięgnąć do tradycji kulinarnej naszego miasta i to też oczywiście będzie przygotowane dla Państwa, więc każdy, kto będzie chciał się najeść, to również do nas zapraszamy serdecznie, bo to przyciąga. Oprócz tego klasyczny Koszalin, który z nami jest już po raz kolejny, i wystawa Retro Moto, to na dużej sali gimnastycznej będzie można zobaczyć i zabytkowe samochody, i zabytkowe rowery, bo to też element, który jest bardzo ważny dla naszej szkoły. W bibliotece szkolnej czekać będą pionierzy, czyli Koszalińska Żywa Biblioteka. Będzie można porozmawiać o tym, jak Koszalin wyglądał tuż po, po drugiej wojnie światowej z ludźmi, którzy z tą historią się stykali. Dalej, szanowni Państwo, ekspozycja pamiątek szkolnych. No mamy dzienniki, mamy kroniki z lat czterdziestych, więc będzie można przyjść, zobaczyć, być może odszukać siebie, bo wiem, że wielu absolwentów nas odwiedza, a dodatkowo element, który jest też nowym, ale bardzo takim promującym aktywny sposób spędzania wolnego czasu, czyli nocny rajd rowerowy, ale to już kolega z Frajdy na rowerze powie więcej. Także zapraszamy serdecznie od osiemnastej dziesięć do dwudziestej pierwszej trzydzieści w mury Koszalińskiego Ekonoma przy ulicy Andersa.